Paris Hilton to dla mnie kobieta zagadka. Nigdy nie wiadomo, czy tacy ludzie są naprawdę tak głupi, czy mają zapisane w jakimś kontrakcie takie zachowanie. Bo widzicie, na mnie spojrzycie i po pół sekundy już wiecie. No debil. A z takimi to nigdy nie wiadomo. No dobra, przyznaję się, naśmiewam się z niej tylko i wyłącznie z zazdrości. Bo sam chciałbym być znany tylko z faktu, że mam bogatego starego, który ma sieć hoteli. Ale może jej autorski Netflixowy program Gotuj z Paris rozwieje wszelkie wątpliwości. Bo jak mówi stare francuskie przysłowie, pokaż mi jak gotujesz, a powiem ci jakim człowiekiem jesteś. No dobra, nie ma takiego przysłowia, ale wiecie o co chodzi, oglądamy. Paris idzie na zakupy, bo dzisiaj w menu mamy tacosy.
I wanted to get the cheese. It's called like Porterano or something.
Ale co by nie było, trzeba przestrzegać podstawowych zasad bezpieczeństwa i higieny osobistej. Prawidłowe noszenie maseczki zawsze jak najbardziej na propsie.
Yes.
A nie, wróć, to gówno jej prześwituje. To jest jakiś kawałek firanki z doczepionymi błyskotkami, która by przepuściła gronkowca wielkości arbuza. Jak już jesteśmy przy jedzeniu. Chociaż i tak pewnie już jej wszystko jedno, czy się zarazi, czy nie, bo przez cały program brzmi, jakby miała zapchany nos.
Get out of here. Whisk for two minutes until smooth. It smells so good. Yes. It smells good.
Yes.
Yes.
Czy ludzie się z takim czymś rodzą, czy bogate dziunie nabywają z czasem taką umiejętność? Mówienia ja. Mówię przez nos, bo jestem taka bogata, że mam od tego ludzi, żeby za mnie oddychali.
Tomatillo, they're right here in the front.
Those, the green ones?
Yes, the green one.
Bardzo <laughs> się wzruszyłem tym fragmentem, bo pokazuje on, jak, jak tacy ludzie na poziomie tak bardzo się wcale od nas nie różnią. Też muszą się zmagać z takimi problemami życia codziennego, jak otwieranie folijki. Całe szczęście, że nie poszła do Biedronki i nie musiała się męczyć w tych plastikowych rękawiczkach. Mogłaby tego psychicznie nie wytrzymać. Ale ma od tego ludzi zapewne.
I love cooking, but I'm not a trained chef.
Naprawdę?
Nie uwierzyłbym. Ale jaki rodzaj tacosów nam zaprezentujesz w dzisiejszym odcinku?
I love I like my tacos to be very American style.
Amerykańskie mówisz, czyli tłuste, pół kilo cukru na bogato, dwa kilo ulepszaczy i zero zdrowych
Crispy shell with ground beef and cheese.
<gasps> warzywo. No tego się tutaj nie spodziewałem.
But I'm ready to try something totally outside my taco comfort zone.
No piękna jesteś, piękna, ale dawaj żarcie, jestem głodny. Ten niezręczny moment, gdy musisz tak bardzo podbić sobie ego, że w twoim programie kulinarnym jest więcej ujęć na ciebie niż na jedzenie.
So I invited hip hop artist Saweetie over for dinner. I told her she's got
Pół godziny później.
Right, funfetti flan. So it's a layer cake topped with flan.
Co na tę książkę z przedszkola ukradła? Wygląda jak napisana kredkami przez jakiegoś czterolatka. Może to w sumie lektura na jej poziomie, więc tu się nie czepiam.
How to make funfetti flan cake. Yes. Cooking tip. Cotton candy is just sugar with more personality.
Nieprawda, wata cukrowa to po prostu cukier, chociaż i tak ma pewnie więcej osobowości od niej.
Mm. Mm. So good.
W ogóle tak mnie triggeruje, że ona robi to cały czas w rękawiczkach. Nie chcę z niej brudasów robić, ale z samej definicji na tej skórze jest pewnie tyle syfu, a ona to przy jedzeniu. Fu, nie! Pewnie wrzuć całą bluzę do tego. Później będzie tym gości częstować.
Oh, no. This is not the best outfit to cook in. What else? Cover with foil. I love baths.
O, to dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Higiena, podstawa zdrowego życia, nie licząc maseczki z firanki. Jak myślicie, że przesadziłem z tekstami o wybujałym ego, to wyobraźcie sobie, że ona trzyma fotobudkę w mieszkaniu.
Three, two, one.
So happy I got a photo booth. I always wanted one.
Po co? Nie masz co robić z pieniędzmi? Kup se kurwa orangutana. W ogóle szykują cały pokój na dzisiejszy wieczór. Jakieś rośliny, taco piniata, bo będziemy gościć jej koleżankę, którą chyba powinienem ocenzurować,
Hello. Yes.
bo jej osobowość nie mieści się w tym mieszkaniu.
I met Saweetie during New York Fashion Week a couple years ago.
Haram.
I cannot wait for Sweetie to teach me how to make her killer shrimp tacos.
Krewetki, kolejny fikuśny przysmak obok kawioru, po spróbowaniu którego miałbym zapewne coś w stylu schabowy lepszy.
You look good, girl.
So do you.
Oh my goodness.
Wow. Cooking with Sweetie.
So cheers to being rich, boss, bad, beautiful, smart, intelligent as bitches, okay?
Zdrowie pięknych pań, może jeszcze przyjdą. Stary na weselu.
<laughs>
Ooh, I love you.
Cheers. I love you too. Mm.
I love you, baby. <laughs> Głupia szmata. Kobiety be like.
Let's rinse these bitches off.
Okay, I like it.
No dirt, because we're clean. Everything clean.
I know, I don't trust like in markets when people are like fingering everything.
Fuj! A ja nie ufam kobiecie, która gotuje w skórzanych rękawiczkach i częstuje swoje koleżanki ciastem z elementami kurtki.
Is it hard to cook with those nails?
Um, no, life is easier with long nails.
Pewnie okłamuj siebie i wszystkich dookoła. Nie można funkcjonować normalnie z takim czymś przy palcach. To nie jest fizycznie możliwe.
Are you ready? Because I'm ready.
Yeah, let's do this.
Mm, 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 mm.
Mamy problem z seksualizowaniem kobiet w społeczeństwie. Tymczasem te same kobiety
Mm, mm. Oh, yes.
Yas.
Mm.
oczywiście nie przypilnowały piekarnika i schajcowały połowę warzyw.
<laughs> Wait. Don't get this twisted. It's not burning. It's just well done. Galing, galing. Bada bing, bada boom. Y'all wish y'all vegetables look like this. Don't be hating.
But is it supposed to be burnt? Like I've never, what?
Yes, girl, it's cooked. You see this?
Gdzie? No co ty? Gdzie przypalone? W którym miejscu? Ta papryka w ogóle nie wygląda, jakby wypuszczała kolejnego mixtape'a.
Burnt stuff or it's fine?
No, girl, it just adds flavor.
Oh.
Smak spalenizny.
Girl, I live for some shrimp.
I'm putting gloves on because I hate the smell of the
O, bardzo dobrze, nareszcie trochę higieny w tej kuchni, a nie tak gołymi łapami w krewetkach się grzebać.
dope.
Czy ona właśnie zakłada rękawiczki na rękawiczki?
Killing it.
It is life.
Działania bogatych ludzi są poza moim pojmowaniem rzeczywistości. Najwyższa pora na najtrudniejszy etap, czyli smażenie.
We're going to add some onion.
Czy ona wrzuciła cebulę na zimny olej?
Add some onion.
Wrzuciła! Nie znam się na gotowaniu aż tak, ale nawet ja wiem, że tak się nie robi.
Add some oil. And I love butter. So, so I'm gonna put some butter in there.
Troszeczkę, troszeczkę, odrobinę masła. Właśnie wyczerpała miesięczny zapas masła dla rodziny z dwójką dzieci. Na jedno danie.
Add some oil.
Smażysz na oleju czy na maśle? Zdecyduj się!
Nice, delicious, and ready to go.
Yeah. Oh, that's insane.
If you like it, I love it.
I love it.
Jeszcze tylko nasrać na środku. Pomimo dyskusyjnego wyglądu tego dania postanowiły je skonsumować.
Oh my gosh, I'm really hungry.
No.
Mm.
It's so good. Cheers to my flan.
Cheers to your flan, girl.
A ja posiedzę w milczeniu i zastanowię się, po jaką cholerę ja jeszcze wykupuję tego Netflixa.